Czy psy mogą nie szczekać? Czy naprawdę istnieje rasa z niebieskim językiem? Zaraz poznasz dziesięć ras psów, o których istnieniu może wiedziałeś, ale gwarantuję, tych faktów o nich nie znasz. Zaczynamy! Pierwszy Basenji wygląda niepozornie, ale to pies z ogromną tajemnicą. Nie szczeka. Zamiast tego wydaje dźwięki przypominające jodłowanie. To jedna z najstarszych ras pochodząca z Afryki. Drugiego. Chow, chow. Ten puszysty niedźwiadek ma niebiesko-fioletowy język. To jedna z nielicznych ras na świecie z taką cechą. Chow chow był czczony w starożytnych Chinach jako pies świątynny. Trzeci, jamnik Dachshund, znany i kochany, ale pierwotnie stworzony do polowania na borsuki. Ich długi tułów i krótkie łapy były idealne do wchodzenia do nor. Czwarty greyhound. To prawdziwy sprinter świata psów. Potrafi osiągnąć nawet siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Dlatego od wieków wykorzystywany był w wyścigach i polowaniach. Piąty akita inu dla Japończyków to symbol wierności. Pamiętasz psa Hachiko? Czekał na swojego pana przez dziewięć lat. To właśnie była Akita. Szósty Dalmatyńczyk. Czy wiedziałeś, że rodzą się całkowicie białe? Plamy pojawiają się dopiero po kilku tygodniach życia. Siódmy shar pei, słynący ze swojej pomarszczonej skóry, która miała funkcję obronną. W starożytnych Chinach używano ich do walk. Skóra utrudniała ugryzienie. Ósma. Border Collie. Według wielu naukowców to najinteligentniejsza rasa psów na świecie. Potrafią nauczyć się nawet setek komend i znaków. Dziewiąty saluki. To prawdziwa arystokracja wśród psów. Znana już w starożytnym Egipcie. Była uznawana za święte zwierzę. Dziesiąty samojed uśmiechnięty od ucha do ucha. I nie bez powodu. Samojedzi mają charakterystyczny uśmiech, który zapobiega zamarzaniu śliny wokół pyska w zimnym klimacie. Która z tych ras zaskoczyła Cię najbardziej? Zostaw komentarz i daj znać, czy znasz inne niesamowite fakty o psach. A jeśli kochasz ciekawostki i świat zwierząt, zasubskrybuj WowFakty.